Łezę.
Kogut, po ile masz jaja?
Diable, pięć złotów.
Jest na rampie apka. Zamknięta.
No nie mogę, kurwa!
Nie widziałem.
Leży, to, leży dżungla.
A to osa zajebał. Może być, Misio, bo ja tu jest. Teraz.
Nie ma czasu? Jezus. Sada. Był na rampie. Był na rampie. Under gdzieś musi być B. Nice! Dostał dużo. Zajebiście, panowie. Tak się wygrywa, kurwa, mecze! Jest, kurwa!
Ale ładnie.
Eee, pierdolę, to to jednak się da coś trafić!
Ładnie.
Niesamowite, ile takie... Ile taka, ile taka, no.
czternaście?
No, grosy, kurwa.
Dobra, jeden na
Przeszedł rampa. Kurwa. No nie wierzę, no! Jeden dostał na pewno po skaucie.
Jest, jest.
Tam jesteś, nie? Brawo.
Jest.
Brawo. Pięknie, osa!
Wiosa zdech.
A nie okap, jak w ostatnim odcinku.
O, tam dalej. Osa, osa barbarzyńca, osa barbarzyńca.
Nie na dwa fronty. Nowa. Spokojnie. Był outside, jest obity na pewno. Skanuję.
Zapierdala.
Tak jest! Brawo! Zajebiście!
Postarałem się. Ja mam pięćdziesiąt, kurwa.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie tak to układ.
Kurwa. No nie wierzę, co ja odjebałem. Jeden outside.
Po headzie na pewno.
Dwóch obitych.
Dwóch obitych do loła.
Pięknie! Kurwa! Daj mi.
Dostał heada. Dwóch jest na dole.
No.
Raz ma low, ramka.
Gdzie ona była?
Na dole, tam też.
Jeden jest... Jeden leży z A. Ja patrzę z góry tutaj. Dobra, ja jeszcze mam jednego z rotacji.
Ja zawsze.
Jeden jeszcze u nas na T T jest. Leży. Ostatni u mnie. <laughs> Haha! Cztery, kurwa!
Na chuj ty tą pizdę drzesz!
<laughs>
Nie!
Krzysiu!
Nie!
Niżej! Niżej!
Krzysiu,
Zaskroluj trochę niżej.
Eee, no pojebało was!
O!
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 <laughs> Nie chuj, nie, nie, nie.
O! O! Zostaw tą kartę, Krzysiu, zaraz ci limit wypierdoli, że już koniec.
Nie, no nie, no tyle jeszcze jestem w stanie. <laughs>
Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście oglądać live Krzysia otwierającego skrzynki.
Jeżeli będzie pięć tysięcy łapek, Krzysiu pokaże kod C V V do karty.
Krzysiu pokaże pin.
A jeżeli będzie dziesięć tysięcy łapek, to dostaniecie jedną cyfrę spinu.